Krasnoludy w Bóbrce wołały o pomoc, ale się jej nie doczekały, powiedziała żyrafa o imieniu Poznanie, przypominając sobie wszystkie widziane dotąd miejsca na szlaku talentu i zdrowia w Królestwie Bajkowy Świat. Wydobywały tusz, to rodzaj ziemi spod jeziora Solina i wydawało się, że jezioro się zawali, ale dali radę dzięki istotom siódmego wymiaru, które im pomogły. Zwracali się do nas o pomoc, ale byliśmy bardzo mocno zajęci, powiedział stworek o imieniu Komputer, też przypominając ich wspólną podróż. Chwilową awarię miał trzon ziemi, na którym się obraca cała kula ziemska. Pojedziemy tam, ale troszkę później, powiedziała żyrafa o imieniu Poznanie. Dobrze, że dali radę. Jeszcze chwilkę jesteśmy w Pobiednej koło Świeradowa Zdroju. W jaki sposób im pomogły istoty siódmego wymiaru? Zapytał chłopiec o imieniu Przyjaciele Zmiany, też przypominając wszystkie widziane miejsca. Hmm, przesłali energię słońca z ich wymiaru i ona wypełniła luki powstałe z wydobywania tuszu z ziemi w piątym wymiarze, powiedziała mądrze żyrafa o imieniu Poznanie. Wspaniale, że dali radę. Grunt to współpraca, powiedział profesor Słoneczko. W sumie tak jest. Jeden drugiemu pomaga, powiedziała żyrafa. Od dzisiaj inaczej będziemy pracować na szlaku zdrowia i talentu. Do tej pory odkrywaliśmy miejsca zdrowienia w oparciu o wibrację ziemi i uruchamiania talentu. Wskazywaliśmy te miejsca. Teraz będziemy tworzyli mapę zdrowia, podając słowa, które mogą być zreperowane w czasie medytacji w danym miejscu. Ta zmiana jest podyktowana powszechną modą na zdrowie i bycie utalentowanym. Czas na powszechny indywidualizm. Wszyscy chcą być zdrowi i utalentowani, a to jest oczywiście możliwe, powiedział profesor Słoneczko. Czy ludzie będą wiedzieli, jakie słowo trzeba naprawić i dlaczego oraz kiedy? Czy będą potrafili medytować? Zapytał stworek o imieniu Komputer. Mają przeczucie. Ono im podpowie. Ponadto przyciągają ich określone miejsca. To dowód na to, że mają tam szansę naprawić jakieś słowo, a jak brakuje im przeczucia, to zawsze mogą przybyć po pomoc do Domu Zdrowia Słońce. Postawimy diagnozę, jakie słowo ma prawo chorować i gdzie mają pojechać, by ono wyzdrowiało.
Medytacji możemy uczyć krok po kroku. Medytacja to przecież istota relaksu. Relaksu też możemy uczyć, powiedział profesor Słoneczko. Rozumiem. To zmiana. Pewnie zmiana na dobro, bo zawsze otrzymujemy to, co jest najlepsze na dany czas. Ale jak człowiek ma zrozumieć, że jego zdrowie ma prawo zależeć od zdrowia jakiegoś słowa, którego używa w życiu lub go nie ma w swoim zasobie leksykalnym, albo nie używa, a ma, zapytał stworek. Trzeba wszystko wyjaśnić. Dam przykład. Znam kobietę, która nie znała słowa pokój i ciągle walczyła o coś w życiu i przez to często bolała ją głowa. Ten ból był dla niej informatorem potrzeby poznania tego słowa i zaprzestania wojny, wojowania. Wyjechała w miejsce, gdzie ziemia swoją wibracją leczyła słowo wojna, to znaczy wszystko się o tym słowie tam przebywając dowiedziała i weszła w słowo, którego potrzebowała, a mianowicie pokój. Stała się spokojna, zrównoważona i wszystko załatwiała w ładzie, porządku i po dobroci, a migrena ustąpiła, powiedział profesor Słoneczko. To są bajki, powiedział stworek o imieniu Komputer. Żyjemy w królestwie bajkowy świat. Czy ty byś chciał, by było inaczej? Wiadomo, że wszystko to bajka, bajka i już, powiedział profesor Słoneczko. W sumie słusznie mówisz, powiedział stworek o imieniu Komputer. Ciekawie się zapowiada, powiedział chłopiec o imieniu Przyjaciele Zmiany. Ciekawie, to prawda. Pewnie za jakieś dwa dni ruszymy w kolejny etap podróży, powiedziała żyrafa. To fakt, tak, powiedział profesor Słoneczko, rzucając jeszcze okiem na piękną Pobiedną, z której właśnie wyjeżdżali.